Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 50. materiał z gry Far Cry 4. Zacząłem nie bez powodu, bo odblokowaliśmy nową broń. Tutaj akurat mamy do czynienia z bronią, której jeszcze nie widziałem. Tak A52 widzę, jakiś tutaj inny wygląd tej broni. No nie widziałem tego wcześniej, więc postanowiłem, że teraz zacznę. I jeszcze jakiś SA50. A, jest jeszcze w ogóle piła! Piła ta, wiecie, z Far Cry 5, ta gorsza piła od tej, co mamy. D50 jakiś, A99. Ja pierdzielę, nie? Ja dosłownie zapomniałem, że tu się jakieś jeszcze bronie inne odblokowują w związku z przechodzeniem misji. Patrzcie na to. Tu jakieś A52, a tu wyjątkowych? Nie, tu się nic nie odblokowało. AMR. Kupujemy ją. Kupujemy ją? Oczywiście, że ją kupujemy. No przecież już nie ma misji, gdzie musimy się skradać. No. Nie ma takich misji, no tylko na ratunek zakładnikom, ale tam sobie poradzimy. Jako tako sobie poradzimy. Kupujemy AMR. Drapieżnika też mógłbym kupić, ale później, jak nie będę miał za dużo kasy. Piłę oczywiście bierzemy na tą misję, bo tutaj bez piły... Choć w sumie rozpruwacz, wojownik, no Bushmana bym z wielką chęcią wziąć, ale tu muszę jakąś arenę zrobić. Areny mi się nie chce na razie robić. Drapieżnik. Kupi do stosu jakieś tam pity, srity. Poczekajcie. Czy tutaj jest... Nie, tu mam wszystko poblokowane, a tutaj w uzbrojeniu jeszcze jakaś snajperka w ogóle. Mamy tą piłę taką gorszą, nie? Mamy SA-50, też jakiś karabin. Tu jest to, MKG. To jest ta gorsza wersja, to mieliśmy. Tu mamy w ogóle jakąś tą. Też jakiś rodzaj wyrzutni rakiet czy czegoś. Takiego granatnika. Widziałem to na trailerze. To w ogóle jakiś pistolero. No dobra, czyli mamy Szturmena. On będzie do skradania się. Jeśli miałoby być coś ze skradaniem. I mamy naszą kochaną AMR, czyli najsilniejszą snajperkę w serii Far Cry. Znaczy, może nie, nie wiem jak to jest z szóstką, bo tam AMR raczej nie ma. W piątce nie wiem, czy jest AMR. Tamto, w sumie tamto przez całą grę z jedną snajperką się biega tak naprawdę. Ja mam taką, którą z Blood Dragona dostałem i nie wiem. Tam mało tych broni jest. Tutaj dużą uciechę można brać z kupowania nowych broni i bawienia się nimi. Jest dużo broni. Lecimy, moi drodzy, dzisiaj do kolejnej misji fabularnej dla Złotego Szlaku. Czy tam nie ma Brzęczyka? A nawet jeśli to sobie pojedziemy autkiem. No będzie teraz dużo, dużo misji związanych z walką, z pewnością. Więc coś mi siedzi na gardle, wybaczcie, jakbym inaczej mówił. W ostatnim odcinku zabiliśmy Yumę, czyli trzech heroldów Pagena mamy z głowy. Teraz zostało pokonać, czy tam obalić Pagena. Ja oczywiście będę robił to zakończenie związane z strzelaniem do helikoptera.
Bo, znaczy fabularnie, normalnie, ja bym dał mu odlecić, bo ja jestem tak naprawdę po stronie Pagana, ale co do tego to ja się wypowiem w jakimś odcinku, gdzie będziemy badać tą fabułę. Bo mam w planach taki bonusowy odcinek zrobić, bo mi się strasznie podoba ta postać Pagana, naszego tutaj kochanego różowego. Ale no, ja będę robił to ze strzeleniem do helikoptera. Dlaczego? A to dlatego, że jest pewien easter egg, który pozwala nam później zbierać naprawdę ogromne ilości pieniędzy w nieskończoność. No i będę chciał to zrobić, żeby sobie zrobić grę na 100% w związku z czymś, co tak naprawdę nie potrzebujemy robić, ale ja będę chciał to zrobić. Między innymi kupowanie i ulepszanie broni na 100%, na maksa. Wiecie, wszystkie dodatki i tak dalej. Bo są takie filmy na YouTubie, które pokazają 100% z ulepszonych wszystkich broni i będę chciał zrobić to samo, nie? Więc może jakiegoś zrobimy sobie bonusowego live'a. Takiego, wiecie, gdzie będziemy się bawić w to wszystko. Tak, wchodzimy tutaj do misji, zobaczymy, co tam nas czeka.
Hey, Bhadra.
Hi.
Or should I call you Tarun Matara?
Bhadra is good. For now.
What's wrong?
Whoever captures Jalendu Temple will lead the Golden Path. The future of Kyrat is at stake, and I'm caught between Amita and Sabal. You've seen them fight, you know how they are. Amita wants to destroy the temple. She says that this will free the women of Kyrat and break us away from outdated traditions like the Tarun Matara.
I thought Tarun Matara was a good thing.
Sabal thinks it is. If he captures the temple, he'll complete the ceremony and make me Tarun Matara. He says that embracing our traditions is what will make us stronger.
And what do you want to do?
I want to free Kyrat, but I can't choose on my own. Amita and Sabal will never agree, so this leaves you, Ajay. You've made a difference here. The Golden Path will listen to you. But you have to understand that whoever you back at Jalendu will become the unquestioned leader of the Golden Path. And once Pagan is defeated, they will control Kyrat as well.
Okay. I think I know what I have to do.
Thank you.
Jestem ciekaw tak naprawdę, skąd się wzięła Bhadra. Czy to jest córka Amity? Bo ja nigdy się tak naprawdę nad tym nie skupiłem. Czy to jest jakaś, nie wiem, dziewczyna, która trafiła do Złotego Szlaku? Naprawdę. To też się będę musiał zagłębić.
Może sobie poczytam. Może gdzieś to jest tutaj w notatkach napisane, bo są te notatki. Ja ostatnio odkryłem, <laughs> że to są te notatki do czytania. A sobie je poczytamy któregoś razu. Może, tak jak mówiłem, w tym bonusowym odcinku. Jeżeli ogólnie będzie, bo pamiętam na starym kanale obiecywałem to samo w związku z Doomem i w końcu mi się nie chciało. Ja po prostu skończyłem grę i już dalej się w nią nie zagłębiałem. Ale może jakiś sobie bonusik zrobimy. Znowu mamy wybór pomiędzy Amitą a Sabalem, więc lecimy. Zobaczmy, co ta... No, nazwałbym ją brzydko, ale miałem nie przeklinać.
Bhadra told me about your plan to take down Jalendu.
This isn't just about destroying the temple. This is about sending a message to everyone. It's a new day for Kyrat. We're no longer shackled to the past. Without the Tarun Matara, we will expose Sabal for what he really is. A simple-minded fool squatting on ruins. We'll take everything valuable so we can melt it down and sell it. But the temple itself, I want you to crush it into dust.
Okej, czyli ponownie, tak chcę ją zniszczyć. Coś, czego nie chciała z cegielnią, a ten będzie chciał ją uwolnić dla Tarun Matary.
Sabal, I hear Amita's ready to move on Jalendu.
That ignorant bitch!
O, właśnie to chciałem powiedzieć. Ale w sumie ty też jesteś taki sam.
It's bad enough Pagan destroying everything. Now she wants to do his job for him? I'm done with her. I can't tell you what Jalendu means to Kyrat, what it means to Mohan. He's proud of you, you know? We're taking the temple. We're cleansing Bhadra. We're uniting the people under the light of Kyra.
Powiem wam, że powinna być tutaj taka na mapie pomiędzy literką A z Amitą i E z Sabalem powinna być różowa literka P. Pagan. Pagan ratuj, telefon do Pagana. <laughs> Pagan, oni są nienormalni. <laughs> Wybieram oczywiście Sabala, bo to jest już kolejny z 5 wyborów, który wybraliśmy dla niego. I lecimy, moi drodzy, z tą bronią w ręku do naszej tutaj świątyni, świątyni bogiń, świątyni Jalendu. Czyli obrona świątyni Jalendu będzie, bo będziemy próbowali ją No obronić. Pewnie będziemy znowu rozbrajać ładunki wybuchowe. <gasps> Vortex! Czemu nazywam go Vortex? A to dlatego, że tak się nazywał poduszkowiec w GTA San Andreas. I teraz gdzie nie zobaczę taki poduszkowiec, nazywam go Vortex. A czemu nie? Ja jedyny jaki poduszkowiec widziałem w życiu, nawet w prawdziwym życiu nie widziałem takiego pojazdu. To jedynie widziałem go w grze komputerowej, dokładnie w GTA San Andreas. I teraz wszystkim po prostu Vortex, Vortex, Vortex.
It's Sabal. Yuma and Pagan have been robbing Kyrat for years and hoarding our relics at Jalendu. I don't want the army taking anything that belongs to our people, so take care of their boats before you attack. Make sure none of them can escape. They've also wired the temple with explosives. Ajay, the guards know you're there. They trigger the timer on the bomb.
Siema. Aha, bo to są alarmy w ogóle do zniszczenia. <laughs> No dobra, no to niech sobie przylecą alarmy. Będziemy mieli więcej do zabawy, nie? Do strzelania. A tutaj wiem, że są zbiorniki, gdzie można odnowić amunicję, więc za dużo to my nie stracimy. Będę przynajmniej miał tutaj rekompensatę za to, że nie zrobiłem na głośno fortecy Pagana, bo miałem ją zrobić na głośno, a w końcu zrobiłem ją po cichu, czy tam bez alarmu. To tutaj po prostu nie będziemy niszczyć alarmu, zrobimy sobie tą misję na głośno. A czemu nie? Będzie fajnie, będzie rozwałka. Z piłą w ręku to jeszcze lepsza przyjemność. Siema! Dosłownie wystarczy lewy przycisk myszy kliknąć i to jest, i oni są zabici, nie? To jest niesamowite w tej broni. Dobra, lecimy na sam dół, jeżeli się nie mylę. Tak, lecimy, pierwsza bomba znajduje się tutaj pod ziemią. Siema. Siema. Dobra, rozbrojona. Tutaj z tego co pamiętam była, tak, pojemnik z odnowieniem amunicji. Więc lecimy na górę teraz. Oho. Będzie kolejna bomba? Nie, kolejna bomba to jest tam na szczycie. Aha, i tu jest wyjście po drugiej stronie, tak? Czyli ja mogłem normalnie tutaj łódką wjechać. Będę pamiętał. Mogę tam skoczyć? Nie. <gasps> Mogłem tam skoczyć! Była interakcja, ale dobra, tu jest schody. Po co ja mam się trudzić? Tu są schody, tu jest schody, Jezu mój. Moja wymowa siada. No i dobra.
Sabal, I've defused all the bombs.
Ale to raczej nie koniec.
Sabal, it's done.
Good work, but I've got some bad news for you. My spotters tell me that enemy reinforcements are heading towards your position. They mean to take back the temple. Get ready for another fight.
Testujemy naszą nową snajperkę.
Soldiers coming in from the west.
<laughs> Gdzie? Od tej strony, ta? No dobra. Serio? No dobra, tak się bawić nie będziemy. Ale on ma ten. Jezu, patrz, gościu przeleciał pocisk obok niej. <gasps> Okej, podoba mi się ta broń. Czy to snajpi łodzie na hita? To snajpi łodzie na hita! <laughs> To sprawia, że łodzie wybuchają przy pierwszym strzale. Ja nie mogę. Co to jest za broń? Czemu ja tego nie używałem wcześniej? Patrzcie na to. Bum! O, tutaj się nie udało za bardzo. Siup! <laughs> Po co mi granatnik? Po co mi granatnik? Patrzcie, już się ogień tam podpalił. Jeszcze jeden strzał. Boom! <laughs> Boom! <laughs> A, kocham, kocham Far Cry. Och, teraz mi się poprawił humor. Myślałem, że będę cały czas zdenerwowany. Dobra. Zium! Pięknie! Ja nie mogę. No dobra. <laughs> Aż mi się przypomniała trójka, gdzie wszystkie aktywności miałem już skończone i sobie tak po prostu misja po misji robiłem. Mordowanie po mordowanie. A teraz mamy to w tym, w czwórce, no. Czyżby helikopter? Nie ma helikoptera! Pięknie pilot zesnajpiony, no nie wierzę, no. To mi się podoba. Jeszcze, gdzie? Helikopter jakiś? Nie ma helikoptera! Pięknie pilot zesnajpiony, no. Ciebie też. <gasps> Nie, bo zginę. Cześć. Czyżby kolejny helikopter leci? Nie, idą tu do mnie. Okej, pięknie. <gasps> Już zrobiłem, no nie wierzę.
Jalendu is safe, Sabal.
Praise Kira. I thought Amita was going to get there first. Can you believe she was going to stop Badra from fulfilling her destiny? She can't stand between the gods and their people. This arrogance will be her downfall.
Ale to było epickie, ale to było epickie, podobało mi się to. Jest, mamy to, mamy to. <laughs> Wreszcie jest Yogi i Regi. Czy mi się tak, pokazały mi się te zadania. Patrzcie, tu są ostatnie zadania z serii Polowanie. Ale rozbrojenie ładunku jeszcze mi się nie pokazało, patrzcie na to. Czy ja nie oznaczyłem? Ja no mam, rozbrojenie ładunku. Czy ono mi się gdzieś tu pokazało? Ja tego nie widzę. Tak, czyli ono mi się pokaże po kolejnych misjach dopiero. Ja cię kręcę. Wow. Wow. Okej. Okej. To co, ludziska, lecimy kolejne misje główne.
Kurde, jestem ciekaw jednej rzeczy. No, to będą już chyba ostatnie dwie misje. Kurde, będę musiał sprawdzić, wiecie. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, moi drodzy, sprawdziłem. Musiałem sprawdzić, czy przypadkiem ta misja tutaj nie będzie również połączona z tą, ale jednak nie. Te dwie misje są oddzielne od siebie, czyli będą dwa osobne odcinki. Więc wydaje mi się, że możemy je teraz zrobić w tym momencie. Kurczę. Nie wiem, co powiedzieć na ten temat. Ale robimy kolejną misję, bo nie są to dalej wszystkie aktywności pokazane, nie? Więc i tak robimy kolejną misję, a chcę mieć wszystkie aktywności pokazane przed live'em. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!